Um, cześć! Chyba ostatnio zapomnieliśmy o wideonewsach, ale pogoda była tak dobra, że nie mogliśmy się nią nacieszyć. No ale gorąco nie było tylko za oknem, bo w sieci wręcz wrze od informacji na temat najnowszych kart graficznych A M D. I od tego właśnie chciałbym zacząć nasze zestawienie najciekawszych wieści technologicznych ostatniego tygodnia, no może bardziej dwóch. Wszystko zaczęło się od pogłosek, że firma pracuje nie tylko nad serią trzysta, ale chcą oni także stworzyć rywala dla Titan Nvidia i czerwoni zamierzają nazwać ją Fury, co ma być bezpośrednim odwołaniem do starej topowej karty pod szyldem A T I, czyli Rage Fury Max, która była pierwszym przedstawicielem dwurdzeniowych rozwiązań. Niemniej jednak to wciąż jedynie domysły i musimy poczekać przynajmniej do szesnastego czerwca, kiedy to na targach E trzy odbędzie się specjalna konferencja pod hasłem Nowa era w grach P C. No, brzmi konkretnie. Ale nie musicie wcale wybierać się do Los Angeles, aby ją zobaczyć, bo będzie dostępny streaming na żywo, o tutaj pod tym adresem, który ma rozpocząć się o osiemnastej naszego czasu. No i oczywiście wówczas oczekujemy już nie tylko pokazania samego układu Fidżi, bo ten zaprezentowali już podczas zapowiedzi konferencji. Tak naprawdę chciałbym być zaskoczony, bo dotychczasowe przecieki mówią raczej o tym, że seria trzysta to będzie typowy odgrzewany kotlet i to nieco droższy niż jak był serwowany na świeżo, bo mówi się, że topowy R dziewięć trzysta dziewięćdziesiąt X, który ma być podrasowaną dwieście dziewięćdziesiąt X, tyle że z ośmioma gigabajtami pamięci RAM, wyposażony w układ Grenada z wyższym taktowaniem i za to A M D chce blisko pięćset dolarów. Dlatego jeśli plotki się potwierdzą, to jedynym wartym uwagi elementem konferencji może być właśnie Fury, który jak twierdzą czerwoni ma być najwydajniejszą kartą graficzną. No oby, bo na rynku procesorów z ich strony wieje nieco posuchą i na nową generację przyjdzie nam jeszcze poczekać. A tymczasem palniki zostały odpalone i A M D chce wydać na rynek obecne modele F X Vishera, A P U Kaveri i A P U Kabini, ale lekko podresowane i oferujące lepszą wydajność. Niestety producent nie zdradził więcej szczegółów, ale pewnie niebawem coś na ten temat usłyszymy. Tymczasem to nie jedyne nowiny z targów Computex dwa tysiące piętnaście, ponieważ firma Corsair zaprezentowała swoje pamięci D D R cztery z serii Dominator Platinum, które charakteryzują się rekordowym taktowaniem wynoszącym trzy tysiące osiemset megaherców. Nieco gorszym wynikiem mógł się pochwalić G.Skill, który pokazał swoje kości D D R cztery z serii trzy Z z bardzo szałowym radiatorem. Z tego co wiemy, to nowe pamiątki będą dostępne w dwu- i czterokanałowych konfiguracjach i najwyższa ma posiadać pojemność szesnaście gigabajtów, oferując taktowanie trzy tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć megaherców.
Co ciekawe jednak to informacja, że G.Skill zamierza spróbować swoich sił na rynku zasilaczy i na targach Computex pokazał pierwsze cztery modele z serii Ripjaws, gdzie dwa, siedemset pięćdziesiąt i osiemset pięćdziesiąt posiadają certyfikat osiemdziesiąt plus Gold, a dwa kolejne mogą poszczycić się osiemdziesiąt plus Platinum. Mowa tu o kolejnej osiemset pięćdziesiątce i o potworku tysiąc dwieście pięćdziesiąt watów. Wyglądają miodzio, ale pytanie jak z cenami. No tego G.Skill jeszcze nie zdradził. Natomiast M S I postanowiło wyjawić wszystkim, że płyty główne z nowym chipsetem Intela Z sto siedemdziesiąt zadebiutują na rynku już w sierpniu tego roku. Warto zaznaczyć, że jest to flagowy chipset z nadchodzącej serii sto, która dedykowana będzie procesorom Intel Skylake. Jak to często bywa w przypadku C P U tego producenta, procesory te wymagać będą nowego gniazda i chipsetu w płycie głównej, więc wymiana procesora oznaczać będzie zdecydowanie większy wydatek. Ale patrząc na choćby takie płyty jak M S I Z sto siedemdziesiąt A G czterdzieści pięć Gaming, która ma format A T X i została utrzymana w czarno-czerwonej kolorystyce, trudno sobie odmówić takiej przyjemności. Niemniej jednak to nie jedyna tego typu propozycja na rynku i najwyraźniej takie barwy będą dominować. Choć Gigabyte dorzucił do tego zestawienia masywne srebrzyste radiatory w swoich aż pięciu płytach z serii G A Z sto siedemdziesiąt X Gaming, czyli G jeden, G T, siedem, pięć oraz trzy. Oczywiście najciekawiej przedstawia się model G jeden, który do chłodzenia ogromnej sekcji zasilania wykorzystuje blok wodny. Nim jednak skorzystamy z procesorów Skylake, Intel podczas targów postanowił wypuścić nową piątą generację procesorów Core bazujących na architekturze Broadwell, które wyprodukowano w czternastonanometrowym procesie technologicznym. Pięć z nowych C P U zaprojektowano pod kątem urządzeń mobilnych, a dwa to desktopowe procesory wykorzystujące podstawkę L G A tysiąc sto pięćdziesiąt. No a trzy pozostałe dedykowane są platformie B G A. Wszystkie procesory, poza jednym wyjątkiem, otrzymały zintegrowany układ Iris Pro sześć tysięcy dwieście, który zdaniem producenta dostarczyć ma nawet dwukrotnie wyższą wydajność w grafice trzy D, względem oczywiście poprzednich rozwiązań. Topowy model dla komputerów stacjonarnych to Core i siedem pięć tysięcy siedemset siedemdziesiąt pięć C i oferuje on cztery rdzenie o bazowej częstotliwości taktowania trzy tysiące trzysta gigaherca i trzy przecinek siedem gigaherca w trybie turbo. Zachowano tu współczynnik T D P na poziomie Haswelli z serii S, czyli sześćdziesiąt pięć watów, co możliwe było dzięki przejściu na czternastonanometrowy proces technologiczny.
Oprócz tego Intel usilnie stara się wypromować swoją technologię Thunderbolt, no, która do tej pory jakoś nie znalazła szerszego grona zwolenników. Ale podobno wszystko ma się zmienić wraz z trzecią odsłoną tego interfejsu. Bowiem zamiast korzystać z autorskiego złącza, będzie on współdzielił design z coraz częściej spotykanym U S B Type C. No a przy tym przepustowość w stosunku do drugiej generacji ma być dwukrotnie większa, co oznacza, że otrzymamy aż czterdzieści gigabitów na sekundę. No, brzmi to obiecująco i nie mogę doczekać się pierwszych urządzeń z Thunderbolt trzy, a te rzekomo pojawić mają się jeszcze w tym roku. Natomiast inny gigant, czyli Microsoft, wreszcie obwieścił światu, kiedy zamierza wypuścić swój najnowszy system i okazuje się, że będzie to dwudziestego dziewiątego lipca. I z tego powodu mogą zapewne cieszyć się posiadacze Windowsa siedem oraz osiem, gdyż to oni będą mogli skorzystać z opcji darmowej aktualizacji, a coś mi się wydaje, że przesiadka będzie tego warta. Jeśli jednak składacie komputer od zera, korzystacie z Windowsa X P lub z innych powodów nie będziecie mogli skorzystać z darmowego update'u, to będziecie musieli zapłacić przynajmniej sto dziewiętnaście dolarów za dziesiątkę i będzie to cena za najtańszą podstawową wersję Home. A, czyli rewolucji cenowej nie uświadczymy. Jeżeli zaś chcemy koniecznie zmian, to taką do zaoferowania w innej dziedzinie ma Microsoft, który pragnie dostarczyć darmową usługę Microsoft WiFi, dzięki której na całym świecie będziemy mogli skorzystać z lokalnych hotspotów i pobuszować w internecie. Za zupełną darmochę. Niemniej jednak, jak to mnie uczono, za darmo na ulicy to można co najwyżej dostać w pierdziel. I tutaj też jest haczyk, bowiem usługa będzie dostępna wyłącznie dla abonentów pakietu Office trzysta sześćdziesiąt pięć Enterprise. Dlaczego? Ano dlatego, że gigant z Redmond celuje tu w klientów biznesowych i chce ułatwić im życie, oferując około dziesięć milionów hotspotów. Pytanie tylko od kiedy? Hm, no to obecnie jest jeszcze tajemnica. Natomiast Google odkryło karty odnośnie ich najnowszego O S-u, choć wciąż nie znamy jego nazwy powszechnej i możemy dalej mówić wyłącznie o Androidzie M, który w dużej mierze skupia się na usprawnieniach. A do tych należy doliczyć nowy system ustalania uprawnień dla aplikacji. Drugim udogodnieniem ma być Chrome Custom Tabs, czyli personalizowane zakładki, co sprowadza się do tego, że aplikacje będą mogły otwierać zakładki w stylu Chroma, co znacznie ujednolici nasze doświadczenia, ale też uprości kilka czynności, ponieważ pozwoli na sprawniejsze logowanie, zapisywanie haseł oraz automatyczne wypełnianie danych. Doczekaliśmy się także serwisu do płatności o nazwie Android Pay. No i jak nie trudno się domyślić, wykorzystuje on łączność N F C w naszym telefonie, a producent zapewnia, że jest bezpieczny, ponieważ sklepowi, jak również aplikacji, która właśnie sprzedaje nam towar, Nigdy nie będą ujawnione dane naszej karty kredytowej. No ale nam i tak na razie się nie przyda, bo opcja dostępna jest jedynie w U S A. To, co nas może cieszyć, to jeszcze lepsze usprawnienie wydajności baterii za sprawą funkcji Doze. A ta za pomocą czujnika ruchu może określić, czy telefon przypadkiem nie leży sobie gdzieś na biurku i nudzi się. No więc wówczas co? System uśpi się. No a wybudzanie rzekomo ma być bardzo szybkie, a czas baterii znacząco ma się wydłużyć. Oczywiście są jeszcze inne zmiany, ale jeśli chcecie poznać je bardziej szczegółowo, to odsyłam Was do naszego serwisu. Bo chciałbym jeszcze coś powiedzieć o smartfonach, gdyż sporo ostatnio newsów wypłynęło od firmy Meizu. I dla przykładu chiński koncern zapowiedział Blue Charm Note dwa, który dostarcza Androida pięć zero Lollipop, nowszy ośmiordzeniowy układ od MediaTek, nieco odświeżony design i, co najważniejsze, jeszcze niższą cenę niż jego poprzednik. I będzie kosztował około stu trzydziestu dolarów za model z szesnastoma gigabajtami pamięci wewnętrznej lub sto sześćdziesiąt zielonych za dwukrotnie większą przestrzeń. Choć i te można rozszerzyć kartą microSD, ale kosztem utraty obsługi Dual SIM. Niemniej jednak bardziej frapującym doniesieniem mogą okazać się głosy rozchodzące się po internecie, jakoby Meizu niebawem miał wypuścić swojego nowego flagowca M X pięć, który to wizualnie mocno nawiązuje do poprzednika. A sam smartfon ma być wyposażony w pięcio i pół calowy ekran AMOLED, który niestety nie otrzyma najprawdopodobniej rozdzielczości Q H D, a jedynie Full H D. Natomiast pod maską znajdziemy niezapowiedziany jeszcze ośmiordzeniowy układ MediaTek M T sześćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt trzy o taktowaniu dwa przecinek trzy gigaherca, trzy gigabajty pamięci RAM, szesnaście gigabajtów pamięci na dane z możliwością rozszerzenia za pomocą karty microSD oraz baterię o pojemności trzy tysiące sto pięćdziesiąt miliamperogodzin. Całość dopełnia dwudziestomegapikselowy aparat tylny oraz, no co tu dużo nie ukrywać, rozczarowująca trzymegapikselowa kamerka przednia. Ale tą zniewagę może cena nas jakoś uspokoi, choć tej jeszcze nie znamy. Mam też dobrą wiadomość dla miłośników platformy Steam i nie mówię tu o letniej wyprzedaży, która właśnie się rozpoczęła, ale chcę poruszyć temat wprowadzenia polityki zwrotu kasy za zakupione w sklepie Steam gier, które nie przypadły nam do gustu. No i aby skorzystać z tej opcji, nie możemy jednak pograć więcej niż dwie godziny w dany tytuł, a roszczenie należy zgłosić w ciągu czternastu dni od zakupu. No, ciekawy jestem tylko, jak to działa w przypadku preorderów, bo jeśli nabędziemy teraz już Fallouta cztery, to ciężko będzie zagrać w tę grę tak szybko, bo przecież o konkretach tego kultowego tytułu mamy dowiedzieć się dopiero na targach E trzy. Ale tak patrząc na ten zwiastun puszczony w eter, no to wiecie co, no jakoś nie wywarł on na mnie większego wrażenia, bo wygląda po prostu jak duży dodatek do trójki.
Ale obym się mylił. Zresztą ja tam bardziej wyczekuję kolejnej potyczki turowej z obcymi, gdyż dwa K Games zapowiedziało X COM dwa, który ma zabrać graczy w niedaleką, ponurą przyszłość ludzkości, która to przegrała wojnę z obcymi. A my będziemy musieli wyzwolić ludzkość spod ich macek. Oczywiście mamy otrzymać więcej możliwości oraz wsparcie dla modów. No ale o grach to szerzej pomówimy pewnie w następnym odcinku, kiedy będzie już po targach E trzy. Czyli z mojej strony to już wszystko, ale pamiętajcie, zawsze jak wam mało, to zaglądajcie na nasz serwis fraz P C kropka p l. To do miłego.